Rolnik szuka żony. Sebastian i Patrycja są razem? Te słowa świadczą o jednym, za nami bardzo emocjonujący odcinek programu Rolnik szuka żony. Tym razem niestety widzowie obserwowali więcej dramatycznych i niespodziewanych rozstań niż szczęśliwych związków. W grudniu publiczność przekona się, jak dalej potoczyły się losy uczestników show T V P, tymczasem pojawiają się kolejne spekulacje na ich temat. Ostatnio uwagę skupia na sobie Sebastian i kandydatka, z którą się już pożegnał. Niektórzy zadają sobie pytanie, czy istnieje możliwość na to, że przemyślał swoją decyzję? Dylematy Sebastiana z Rolnik szuka żony. Sebastian ma czterdzieści cztery lata i pochodzi z województwa pomorskiego. W bardzo młodym wieku przejął gospodarstwo i to właśnie ono pochłaniało większość jego czasu. Z tego powodu nie udało mu się znaleźć towarzyszki życia. Mężczyzna zgłosił się do programu Rolnik szuka żony, gdyż miał nadzieję, że uda mu się zmienić ten stan rzeczy. Choć Sebastian otrzymał wiele listów, zaprosił do siebie trzy kobiety, Kasię, Anię i Patrycję. Panie szybko przywykły do życia na wsi i pomimo rywalizacji zbudowały między sobą bliską więź. Mężczyzna od samego początku skłaniał się ku Patrycji. W pewnym momencie powiedział nawet, że na osiemdziesiąt procent to właśnie ją wybierze. Kobieta natomiast nie spodobała się widzom. Odkryli, że już wcześniej występowała w podobnym show Miłość od kuchni, ale nie udało jej się tam znaleźć miłości. Nieoczekiwanie rolnik z Pomorza pożegnał Patrycję i postanowił kontynuować znajomość z Kasią. Teraz wiele wskazuje na to, że zaczął żałować tamtej decyzji. Patrycja przyjęła za spokojem decyzję Sebastiana i nawet posprzątała mu dom przed opuszczeniem jego gospodarstwa. czterdziestoczesterolatek natomiast poświęcił więcej czasu, aby lepiej poznać Kasię. Para spędziła ze sobą kilka romantycznych chwil i wydawało się, że zaczyna rodzić się między nimi uczucie, choć zaangażowanie kobiety było większe niż rolnika.
Sprawy znowu przybrały nieoczekiwany obrót tuż po wyjeździe kamer. Para spędziła ze sobą dwa dni w domu Sebastiana. Później Kasia wróciła do siebie, a Sebastian nie przestawał analizować sytuacji. W końcu stwierdził, że kobieta nie odnalazłaby się na wsi i nie poradziłaby sobie z obowiązkami. Mężczyzna postanowił urwać kontakt i nie złożył rewizyty. Następnie, aby wyjaśnić sytuację i nie dopuścić do nieporozumień, poprosił ekipę programu Rolnik szuka żony o zorganizowanie jeszcze jednego spotkania z Kasią. Podczas tej rozmowy mężczyzna mgliście się tłumaczył i próbował wyjaśnić, dlaczego postąpił tak, a nie inaczej. Kasia nie była przekonana przytoczonymi przez niego argumentami. Wyraźnie było widać, że jest jej przykro z powodu tego, że Sebastian podjął decyzję za nią i sam założył, jakie życie chce prowadzić kobieta. Po emisji tego odcinka, Rolnik szuka żony, widzowie byli oburzeni zachowaniem czterdziestoczteroletniego rolnika i bardzo współczuli porzuconej Kasi. Ostatnio jednak pojawiły się przypuszczenia, że Sebastian przemyślał swoją decyzję i postanowił spróbować odnowić znajomość z Patrycją. Patrycja związała się z Sebastianem z Rolnik szuka żony. Wszystkie trzy kobiety, które Sebastian zaprosił na swoje gospodarstwo, wydawały się zauroczone czterdziestoczteroletnim rolnikiem i bardzo poważnie podeszły do sprawy. Tymczasem Sebastian miotał się i chyba sam nie wiedział, czego chce. Pojawiły się sensacyjne doniesienia o tym, że on i Patrycja postanowili kontynuować znajomość. Kobieta opublikowała w relacji na swoim Instagramie wiele mówiące słowa. Widzowie od razu zaczęli podejrzewać, że to może oznaczać, że kobieta znowu jest z Sebastianem. Tym bardziej, że rolnik w ostatnim odcinku programu przyznał, że chce zadzwonić do Patrycji. Internauci nie zostawili na mężczyźnie suchej nitki. Słowa Sebastiana sprawiły, że widzowie tym bardziej zaczęli oczekiwać finałowego odcinka programu Rolnik szuka żony. Tymczasem ekipa wypuściła film promujący zbliżające się show, a to daje pole do kolejnych spekulacji.
Jak ta historia się skończyła, przekonamy się niebawem.